Atakuj. Szybko, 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 szybko.
Dawaj, atakuj ty.
Czemu?
A! Nie!
Kłamij, boję się.
Nie ma miejsca jak dom. To nasz dom. Jak tu żyć, sam najlepiej wiesz. To nasz dom. Nie ma miejsca jak dom. To nasz dom.
Halo, halo. Siemanko.
Nie mogę się ruszyć, ale już nagrywamy, więc przywitaj się ładnie.
Dobra. Witam serdecznie. Jestem
Unikatowy bandro.
Fame w tej grze. A ze mną dzisiaj jest... No znaczy, no drugi Fame z ekipy.
Drugi fame.
Taki brzydal czarny koło mnie stoi. Witaj się brzydalem.
Cześć, cześć. Jestem brzydki.
No, brzydki jest kompletnie, jakiś goblin z ciebie jest. Dobra, dzisiaj chcieliśmy wam przedstawić, jesteśmy ogólnie na świecie Infinity. Chcemy wam, no, pogadać, opowiedzieć o naszym klanie, pogadać o tych subach, co dostaliśmy bardzo dużo.
Powiedz o naszym klanie, który zrobiliśmy.
I w ogóle pogadać o tych miksach, co będą na dniach. Dobrze, to idzie i pokazać jeszcze wam, jak szukamy bacę. No i jeszcze do tego, jak bijemy elity drugie. No to dobra, ty idziesz babi na babi, ja idę tutaj na wyjący wąwóz. Po drodze...
A jak to się szuka w ogóle?
Normalnie. Chodź po całej mapie.
No wiem, że... Dobra.
Dobra. To tak. Zrobiliśmy klan na Infinity. Nazywa się Santik, tak?
No.
Pozdrawiamy naszych klanowiczy, których nie mamy dużo.
Mamy jednego klanowicza tylko. Znaczy takiego jednego klanowicza oprócz naszej trójki.
Tak. Tak. Który nas w ogóle lubi. Ale cenimy go i pozdrawiamy naprawdę serdecznie, bo to jest nasz bogaty ziomek, nam płaci za EQ i w ogóle. Co tu dużo opowiadać? No to tak, jeżeli chcecie, ci co oglądają nas z Infinity, jeżeli chcecie dojść do naszego klanu, to piszcie, oczywiście zaprosimy każdego przystojniaka. Tylko proszę, żeby nie były, żebyście nie śmiali z żartów takich, które są w ogóle nieśmieszne.
I byli kulturalni.
Tak.
Dobry, dobry, dobry żart.
No i ogólnie tak, mamy nasz herb. To powinno was przyciągać do naszego klanu.
Dokładnie. Herb jest fajny.
Oryginalny regulamin klanu. No i po prostu to jest klan, który ma na celu odizolować przystojniaków od reszty świata, tak?
Tak.
To więc wiadomo, bo brzydcy są niektórzy tutaj i musimy odizolować się od nich, nie?
No.
No to dlatego tak sobie gramy. Druga sprawa jest taka, że no suby mamy już prawie 150, z tego powodu będzie Dragondar na pewno może robił ten fan, co tam, fan, co jakoś tak, moment, coś tam.
No dokładnie ten funny, funny bunny moment.
No jakoś tak, że najlepsze momenty nasze. Będzie może dobre, bo dużo ich jest na pewno. Chociaż już tak dawno nie gramy, nie nagrywali, nie, dobra, mam w dupie te słowo.
Bandro jest załamane jako aktualnie chyba. Takie słownictwo masz dziwne.
Nie.
No przyznaj się, że masz. Tam Sisa cię rzuciła, tam te sprawy.
Nie przyznam. Dobra, no to tak. Ten. No to tak, za 150 subów to na pewno będziemy mieli, no będzie...
Ty, baca! Ej, baca!
Dobra, idę. To na pewno będzie najlepszy ten. Wiem, że nie okłamiesz mnie, ale i tak zaraz idę nam pobij, to ten. To normalnie.
Mhm.
Sobie go zbijemy.
O, to koniec.
Jeżeli jest.
No.
Dobra. No mieliśmy dokończyć o tych 150 subach tych pieprzonych. Nie wiem, czemu mi ciągle ten. No co powiedzieć o nich. Dużo nam fejmu daje ten filmik z Legą, którą lotniliśmy z Gobolda. Nie?
Tak. Tak.
Gadaj coś, a nie tam piszesz. No on tam pisze ze swoim chłopakiem, że dzisiaj umawia się o 20, bo musi renderować filmik. No to taka jest prawda. No to tak. No to oglądajcie nas na pewno, lajkujcie. No prawda, no teraz zwolniliśmy trochę tempo z filmikami, bo
Ale jesteś, ale ty gadasz tak dziwnie, no. Taki, tak.
nie gadam właśnie dziwnie.
No wiem, że po prostu tak zacinasz się to słowo.
Tylko normalnie. Nie zacinam to słowo. Po prostu mówię prawdę o tobie.
<laughs> Jestem taki zacięty.
Nie.
Jestem zacięty chłopaczek. Ej, tej bacy chyba nie będzie, bo ja już przeszukałem połowę mapki.
Ale musisz jeszcze iść do tego.
Gówno prawda? Gówno prawda, tak naprawdę nie przeszukałem jej dokładnie.
No wiesz, gdzie musisz iść.
Nie, pierwszy raz szukam tego herosa.
Ja pierdzielę, z kim ja tutaj nagrywam? Pierwszy raz button. Nie, no nie wierzę. No. Dobra. Co była trzecia jakaś...
I kupuję legendy za esełki jak chral.
Tak, trzecia jakaś sytuacja. Jeżeli chcecie kupić zaproszenie na świat prywatny, to piszcie na GG do Hraliona.
Piszcie do Halina.
On ma tam opis, że za ile chce.
Do 90 dni roboczych to będzie trwać, ale jest warto.
Naprawdę opłaca się. Nie. Oczywiście to żart jest, może da komunikat, to na pewno gdzieś z boku Dragonder. Te jaja robimy, nie? Ale śmiałem się z poważnej sytuacji, która nastała na Orvidii, czyli wybory, które są. I Piętaszek wybrał Siso i Benia Otoda.
Śmietankę.
No tak. Już ponad prawie 80% serwera wie, kto zostanie tym zarządcą. 20% nie wie, bo jest mało aktywny.
A jeżeli ty nie wiesz, to my wiemy, że ty zagłosujesz na Siso. To ci się nikogo nie zmusza, żeby głosował, co nie? Ale tam, no,
My nie zmuszamy w ogóle nikogo.
Ani nie proponujemy. Chociaż...
O kurde, jakiś Pacia Pro tutaj stoi.
Zdraci.
To tak, to jest ten filmik taki czysto informacyjny. Będziemy robić miksy, to jest pewne.
Czyli, że my nie będziemy śmieszni w tym filmie, nie będziemy śmieszni.
Tak, nie będziemy śmieszni, to jest po prostu na poważnie filmik zrobiony. Widzę, że ktoś tutaj stoi, jacyś brzydcy ludzie stoją na tym wójcie.
Ferti?
Nie, jacyś też brzydcy. Nie kojarzę ich. Brzydcy w ogóle są. W ogóle, no, jak spotkam człowieka, to mówię na niego brzydki, że jest. Bo to jest w regulaminie, tak, że jak spotkamy kogoś nie z naszego klanu, to mówimy do niego, że to brzydki jest człowiek.
Dokładnie.
To jest w regulaminie naszym zapisanym. No to tak. Czemu mieliśmy jeszcze mówić? No na pewno jesteście zawiedzieni, że tak mało wrzucamy filmików teraz. Mało, mało.
Tych ciężkie czasy nastały.
Bo tak naprawdę Dragonderowi się nie chce.
O, ja lenia mam aktualnie. Mam okres, tam mi cieknie z nosa krew.
No ta, no... To po tym filmiku to będzie mix ze Smoka najprawdopodobniej albo z Nymci, ale chyba z Nymci. Będzie więcej procent chyba będzie z Nymci. Na pewno będzie. No i co tu dalej gadać, no.
No...
Baca, który ma level, no robimy tak
Chyba 123.
naprawdę odcinek informacyjny, ale robimy też odcinek o Bacy i o wójcie i o teściowej.
Może powiesz coś o lutach, które doszły do wójta jakiś rok temu?
Ja, no tak, kiedyś tak było tutaj, jaki rok temu, pół roku temu, albo rok temu, no bo stałem jeszcze w maju, albo w czerwcu na nim.
Pół roku temu. Rok temu.
Już?
No już.
Dobra, się nagadałem, ale ten, Dragonder, no mama Dragondera wbiła do pokoju. I pisał do mnie stop, stop, nie, nie gadaj nic, bo się rozgadałeś, nie?
To jest...
No tak. No gadaj.
Okej, dobra.
No gadaj.
Czekaj, bo jakieś osoby.
O nie! No wiem właśnie. Pytaj się ich, czy możemy ubić do filmiku no.
Nie, wstydzę się.
Wójta możemy zbić. Wiem, że oni są brzydcy. No i chyba nie ubijemy tutaj wójta żadnego, powiem. No E2 chyba nie ubijemy. Jest E2, jest E2.
A zajęta? Nie zajęta?
Nie, nie.
No to atakuj. Szybko, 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 szybko.
Dawaj, atakuj ty.
Czemu?
A! Nie!
Kłamij, boję się. No nie wiem, czy atakować.
Czekaj, dawaj. Jezus! Dobra, hero tu.
Hello.
Dobra, idziemy. Aaaa!
Dobra, pokazaliśmy, najważniejsze, że pokazaliśmy wam jedno ubicie E2, to jest, bo teściowej nie opłaca nam się ubić, bo byśmy i tak padli, najprawdopodobniej, więc spieprzamy stąd jak hada z więzienia. Dobra, to chyba było na tyle w tym odcinku.
Może jeszcze takie krótkie podsumowanie informacyjne.
Krótkie podsumowanie, subujcie, subujcie i subujcie i tyle. Tak, to będzie to nasze podsumowanie.
Piszcie komentarze.
Dobra, nie, komentarze no i lajkujcie. Dzisiaj się witał z wami i ten. I żegna teraz się z wami Bandro
Rabbit?
i Corinthian, którego dzisiaj nie ma, bo tak naprawdę żal dupę go ściska.
Poszedł się bić jak kibol na meczu.
Poszedł skoczyć z mostu, bo fanita go olała. Dobra, siema.
<laughs> Siema.
I can't stop.